Agnieszko, bo tak jak sama relacjonujesz na swoim Instagramie, piękne chwile z Emilką, ale także właśnie te czasami ciężkie chwile dotyczące remontu wymarzonego domu. Niektórzy, jak jeszcze byłaś w ciąży, byli przekonani, że wam się nie uda połączyć tych dwóch czynności, a jednak byli w błędzie.
Tak, no już mam nadzieję, że przed świętami się przeprowadzimy i spędzimy święta na nowym. Aczkolwiek rzeczywiście no jest to przeprawa i każdy, kto gdzieś tam robił remont lub wykańczał swoje mieszkanie czy dom, wie, że no to jest dużo spraw organizacyjnych, dużo przeprawy z różnymi ekipami i trzeba mieć dużo cierpliwości do tego wszystkiego, bo jest też dużo rzeczy, które od nas nie zależą, jak na przykład wilgotność, która jest obecnie trochę większa i trochę utrudnia. Ale da się, wszystko się da, jeżeli się chce. No, my chcieliśmy, żeby wszystko udało się przed narodzinami malutkiej. Kompletnie nam to nie wyszło, <laughs> ponieważ tak naprawdę dostaliśmy klucze dopiero na początku września, także już mogliśmy wejść ze swoimi ekipami, ale najważniejsze, że to idzie wszystko do przodu i że już bliziutko.
W jakim stylu będziesz miała urządzony dom?
Taka ciepła nowoczesność, dużo drewna, trochę takiego stylu skandynawskiego. Na pewno ma być ciepło, ma być przytulnie, ale nowocześnie.
A powiedz mi, czy będzie w tym domu takie jakieś jedno wyjątkowe dla ciebie miejsce?
O nie wiem, na pewno salon gdzieś tam, gdzie jest też kominek i ta kanapa, taka moja wymarzona kanapa, naprawdę. Zawsze chciałam mieć taką wielką, głęboką, miękką kanapę i już nie mogę się doczekać, aż na niej się położymy całą trójeczką, rozpalimy w kominku i powiemy sobie, dobra, zrobiliśmy też i to.